Poprzednio w totalnej porażce w trasie. Uczestnicy doświadczyli bliskiego spotkania z kulturą, gdy podczas spotkania w Louvre mogli podziwiać najsłynniejsze dzieła sztuki na całym świecie. W dodatku ktoś <laughs> poszczuł ich niedźwiedziem, Yeti i poważnie wkurzoną foczką. Ten sam ktoś <laughs> powiedział Sierrze, że Cody chciał ją wyeliminować. Koleś musiał się nieźle postarać, żeby nakłonić ją do udziału w wyzwaniu. W międzyczasie D J, nie mogąc pozbyć się egipskiej klątwy, postanowił jak najszybciej opuścić grę. Strzeżcie się, słodkie zwierzątka! Ale to Lindsay, która dopiero co przypomniała sobie o istnieniu Tylera, musiała wykonać skok wstydu. Pora już zabrać uczestników w kolejne tajemnicze miejsce. Czy uda im się przeżyć? Czy świat przeżyje z nimi? Dowiecie się tego już za chwilę w totalnej porażce w trasie!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Co ona wyprawia?
Nie wiem.
Jeśli nagle nie zamieniła się w Izzy i nie szuka elfów, to to na pewno ma coś wspólnego z Alejandro.
Gdybym jej nie znała, pomyślałabym, że się w nim zakochała.
<laughs> To tak jakby posądzić o uczucia jadowitą żmiję.
Wiem, ochyda. Wyobrażasz sobie to jej czarne, lodowate serce topniejące pod wpływem miłości?
Au! Ja się nie zakochałam! Przez cały czas myślałam o naszym zespole. Próbuję się właśnie przekraść na przeszpiegi do kabiny frajerów. Alejandro rozmawia z D J-em. Jestem pewna, że będzie próbował zawrzeć jakiś sojusz. W naszej drużynie jest pięć osób. Ich też jest pięcioro. I jest jeszcze D J. Zupełnie sam. Zawrzyj z nim sojusz, a będzie pracował dla ciebie. Au! Musiałyśmy wygrać w tym zakichanym Paryżu?
Wybacz, to rzeczywiście idiotyczne.
A, ochyda! Jak to się tu znalazło?
A, a! Wszędzie szukałam nowej szczoteczki do zębów Cody'ego.
Ech, czemu mi to robisz, Heather? To była moja ostatnia szczoteczka.
Rozkosz!
Słuchaj, Heather, może jednak powinnaś się trochę wyluzować?
Nie wiem, jak zacząć tę gadkę. Z tego, co pamiętam, ja zawsze byłem tylko tym werbowanym do sojuszu.
To jak umawianie się z dziewczyną. Tyle, że tym razem to facet.
Aha! E, D J, czułko! Masz chęć skoczyć na hot doga z moim kumplem, no? On uważa, że masz świetne nogi.
Tak, akurat tego chyba nie kazałem ci powiedzieć.
Zawieranie sojuszów zostawcie mnie, przyjaciele.
Gdybyś przegrał, wielkoludzie, to Lindsay ciągle byłaby z nami.
Złość też nam nie pomoże.
Naprawdę mi przykro, Kolo, próbowałem. Musicie mnie znosić tylko dzień dłużej.
A dokąd się wybierasz, D J?
Zamierzam przegrać dzisiejsze wyzwanie.
Co? Au!
Co my tu mamy? Czy ty nas przypadkiem nie szpiegujesz?
A, ale ja tylko upuściłam długopis. Widzisz? Po prostu sobie rysowałam. Owen, zostajesz ukarany mandatem za niestosowny strój. Śmierdzą ci skarpetki.
O, to ja mam skarpetki? A, nawet nie widzę moich stóp.
Jako że tylko ja zostałem z drużyny zwycięzców, e, nie mam absolutnie żadnych szans na wygraną w następnym wyzwaniu. A poza tym jestem przeziębiony. <laughs> I bądźmy szczerzy, nie mam instynktu drapieżnika.
Chyba że chodzi o zwierzątka, jak widać.
D J! Zawrzyj sojusz z moim zespołem, to pomożemy ci wygrać!
Hej, co robisz? Szczęście, że nie byłem zajęty czymś innym.
Nie mogłam się już doczekać, aż stąd wyleziesz. Przy okazji, Sierra lubi śpiewać hity z lat osiemdziesiątych, gdy siedzi na...
Dlaczego lądujemy na środku oceanu? O, o, pomyliłam się. Dlaczego lądujemy na środku? O, znów pomyłka.
Dla waszej wiadomości cierpię na chorobę lokomocyjną, więc przestańcie, bo zaraz puszczę pawia!
Proszę o uwagę wszystkich pasażerów. Zgodnie z procedurami bezpieczeństwa wskażemy wam najbliższe wyjście ewakuacyjne.
D J! Łap! Może jednak chciałbyś zawrzeć sojusz?
Teraz o to pytasz?
Jesteś zazdrosny, bo sam na to nie wpadłeś.
Właściwie to zaproponowałem mu to dużo wcześniej. Ale rób jak uważasz.
Ach, on jest niezły.
Chcę tę taśmę! Oddajcie mi taśmę! Jak to się otwiera?
Ahoj, witajcie, szczury lądowe! Zażyliście morza?
Co to za akcent?
O, o, to chyba Nowa Funlandia! Zupełnie zapomniałam, że Chris urodził się w tych odludnych okolicach.
Ahoj! To prawdziwa rozkosz wracać na stare śmieci! Kocham wschodnie wybrzeże Kanady!
To miejsce urodzenia najsłodszego prowadzącego na świecie.
Oj, dzięki! Mój rodzinny dom jest tylko rzut makrelą stąd! Pierwsza część wyzwania. Dopłyńcie do waszych łodzi i zacznijcie wiosłować. By było ciekawiej, drużyna zwycięzców, ponieważ został im już tylko jeden zawodnik, dostanie łódź z silnikiem.
Że co? Daj spokój!
Słuchajcie, Amazonki! Powinniśmy popłynąć w formacji klina, jak gęsi. Tak będzie najszybciej.
Dobra, wszyscy są za?
Courtney się rządzi, a ty co, nie masz nic przeciwko temu?
Nie chcę przegrać! Ruchy, ludzie!
Wiecie, Heather nie powinna pozwolić, żeby uczucia do Alejandro zaszkodziły jej w grze. Mnie mój związek z Duncanem zepsuł cały poprzedni sezon. Z Trentem. Chodziło mi o Trenta. Małe przejęzyczenie. Chcę odzyskać tę taśmę! Oddajcie mi ją! Jak to się otwiera?
Popłynę przodem.
Zaraz, to już chyba lekka przesada. Ja będę prowadzić.
Ale ja mam o wiele większe doświadczenie. Wygrywałam szkolne konkursy, tresuję śledzie, dwa razy dziennie ćwiczę na basenie.
Chyba dodają tam za dużo chloru do wody.
Dziewczyny, nie ma czasu.
Wszystko gra. Podryfuję tu trochę, aż zostanę w tyle. Potem pewnie ktoś mnie wyłowi i wreszcie wrócę do domu.
Świetna robota, moje morświnki. Pozwólcie, że pomogę. Easy, rzucisz mu sieć rybacką?
<laughs> Niezła z ciebie zdobycz, gruby! Witaj na mojej łajbie!
A co z D J-em?
Cierpliwości, przyjacielu, cierpliwości.
Niech mnie ktoś zabierze stąd. Alleluja.
Wielka orka! Proszę cię, maleństwo, nie zbliżaj się do mnie, jestem przeklęty! Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Nie! Przepraszam, Willy, przepraszam! O. Nie!
Jak leci, uczestnicy? Gotowi na przebieranie wiosłami? Dwie pierwsze drużyny, które dobiją swoimi łodziami do brzegu, wezmą udział w finałowym wyzwaniu. Aha, drużyna, która złowi po drodze najwięcej owoców morza, dostanie nagrodę specjalną. Na mój znak? Gotowi? I start!
Do zobaczenia na brzegu!
Zaraz! Stop!
Dlaczego?
Może Alejandro pozwoli uciec takiej szansie, ale ja na pewno nie. D J będzie mój. Courtney, ty dowodzisz!
Ha! W końcu! Dobra ludzie, jestem doświadczonym wioślarzem. Mam patent sternika i byłam asystentką na...
No, płyńmy już!
O! Raz, dwa, raz! Trzymajcie rytm! Szybciej!
O, cześć stary! Witaj na wycieczce Easy! Pozdrów rodzinkę! Nie szczyt!
Czy ktoś z was ma może trochę masła?
Nawet o tym nie myśl, przyjacielu.
A o sosie tatarskim?
Komu uda się dopłynąć do brzegu, a kto utknie na mieliźnie? Dowiecie się zaraz po przerwie, gostki.
Heather, czego chcesz?
Ech! Nie pozwolę ci się wycofać, D J! Aaa!
Przecież ja chciałem tylko sobie podryfować w spokoju. Jestem chory, mam kaszel.
Potem mi podziękujesz.
Nie chcę już więcej krzywdzić małych zwierzątek, rozumiesz? Wolę wrócić do domu.
Nie, nie ma mowy, żebym śpiewał.
A wiesz, że wylecisz z programu, jak nie zaśpiewasz?
Zaraz, zaraz. Jeśli nie zaśpiewam, to pojadę do domu. Puśćcie muzykę!
Do nowej to Funlandii rejs, gdzie jej skalisty brzeg.
Homara, termidora, zjem krewetki, małże też.
Do jedzenia nic tu nie ma, lepiej tam już być.
Wiosłujcie mocniej do zmęczenia, aż wam się zachce pić.
Raz, raz, raz! Szanta to nie lada, piekielnie w ucho wpada. Tak! Dalej, D J, teraz ty!
Easy, choć szajbuską jesteś, umiesz złapać coś!
Dzięki to, partner mój z Irlandii to jest gość. Chcesz z nim zatańczyć, to jest twój!
Co się da, robimy, choć smażymy się!
Ja coś tam widzę.
Czy to możliwe? Mocno w prawo, ster!
Szanta to nie lada, piekielnie w ucho wpada.
Mnie złapać nie masz szansy, nie za pomocą szanty.
Tak!
Co? O nie!
Śpiewałeś! Jesteś w grze, nie wylecisz! Ha!
Tak, nie wylecisz. Przynajmniej nie w tej chwili. A w międzyczasie lepiej skupcie się na nawigacji.
Było blisko!
A będzie jeszcze bliżej! Uważaj! My żyjemy! Ocaliłaś nas, Heather!
Czy to znaczy, że zawrzesz ze mną sojusz?
Niezłe zagranie, ambicji ci nie brak.
Jesteśmy pierwsi! Wygraliśmy!
Dzięki całkowicie nieoczekiwanemu finiszowi drużyna zwycięzców wygrywa!
Ale ja chcę przegrać!
Z drugiej strony, Heather, zdaje się, że gdzieś zgubiłaś cały swój zespół.
Gdzie oni są?
Duncan! O! O! Wiedziałam, że w końcu do nas wrócisz!
Złaź na dół, matole!
Nareszcie jesteśmy sami. Pachniesz pastą do zębów.
No! Co? Byłam pewna, że to on!
No dobra, ludziska, czas na drugą część wyzwania. Ponieważ Amazonki dopłynęły ostatnie, wylatują, a za karę wypatroszą ryby i homary złowione przez pozostałe drużyny. I... otworzą te gigantyczne małże!
Kiedy już będziemy w komplecie, prawda?
Ty w sumie już tu jesteś.
Ale bez drużyny! Jestem tu całkiem sama.
A ja jestem kolesiem, który za parę godzin poprowadzi stylową imprezkę na plaży, w czasie której goście będą zajadali się przepysznymi małżami. Więc weź się do roboty!
Ugh! Moja drużyna mi za to zapłaci!
Mówiłeś, że zespół, który najwięcej nałowi, dostanie nagrodę.
Się wie! Będziecie mogli obserwować Heather przy pracy. To chyba wystarczająca nagroda, nie?
Zgadzam się.
Jeśli Chris chce urządzić imprezę, to powinien wynająć catering. Mnie ta rola nie pasuje. Może powinnam dodać kilka miłych niespodzianek do jego pysznych małży?
Strasznie długo was nie było. Gdzie jest Duncan?
Tylko nam się wydawało.
To była tylko kupa głupich kamieni.
To się zdarza ludziom, którzy bardzo tęsknią za kimś naprawdę bliskim. Pewnego razu zobaczyłam Cody'ego pędzącego na białym koniu przed moim domem i to zanim go jeszcze poznałam.
Proszę, możemy już skończyć tę historię?
Potem przez tydzień musiałam sobie wyciągać kolce z tyłka. Bo wyskoczyłam z okna, żeby dotknąć konia. I wylądowałam w krzaku róż. Mam nawet taką bliznę.
Ale ty śniłaś, a my nie. Niemożliwe, żebyśmy zobaczyły tam Duncana tylko dlatego, że za nim tęsknimy.
Ale ty chciałabyś go zobaczyć, prawda?
No pewnie. Bardzo, ale to nie tłumaczy, dlaczego Gwen też go widziała.
Tak, to się w ogóle nie trzyma kupy. <laughs>
Witajcie na typowej nowofunlandzkiej imprezce kuchennej. Drużyna Chris jest naprawdę bardzo, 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 bardzo słodki, walczy przeciwko D J-owi. Czas na rytuał skrzeczenia. Skrzeczenie to kultywowana przez Nowofundlandczyków tradycja witania przybyszów. Najpierw musicie wypić całą butelkę jabłecznika.
To łatwizna, stary.
Poprawka! Tak naprawdę miałem na myśli ekstra mocny ocet jabłkowy. To cudo nieźle trzepie. Zadaniem Owena i Izzy będzie wypicie całej butelki. Dopiero kiedy skończą, do dzieła wezmą się Alejandro i Noah, którzy będą musieli zrozumieć zdanie wypowiedziane przez typowego Nowofundlandczyka, mojego kuzyna, Jerda McLeana.
Zdrówko, marynarze, ahoj!
Po Alejandro i Noah startuje Tyler, którego zadaniem będzie pocałować dorsza. Z uczuciem, Kolo. D J, ponieważ jesteś jedynym członkiem drużyny, będziesz musiał przejść przez wszystkie etapy. D J? Gdzie on się podział?
O, cześć D J! Jak leci? E, właśnie cię szukałam.
Powtarzam, nie chcę zawierać żadnych sojuszy.
Nie o to mi chodzi tym razem. Przysięgam! Zamierzałam ci tylko dać ten ziołowy napar przeciwkaszlowy.
Czemu się tak o mnie martwisz?
Hej, przecież uratowałam nas od góry lodowej. Chcę ci pomóc. No, musisz wypić wszystko na raz.
Kurczę, ten kaszel chyba całkiem mnie wykończy. Dobra, raz kozie śmierć.
Dobra, ponieważ D J nam gdzieś zginął, wygląda na to, że drużyna Chris jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo słodki, zacznie z przewagą. Zaczynamy więc nasze skrzeczenie!
Niezłe. Całkiem niekiepskie. Masz jeszcze może ocet balsamiczny? Z odrobiną chipsów na zagrychę?
A, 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 a.
Udało się! D J wypił całą butelkę octu!
Kurczę, tego się nie spodziewałem. Obie drużyny przechodzą więc do następnego etapu wyzwania. Gotowi? Daj czadu, Jert!
Do kibelka ja mogę hajć!
Eee, czy to są w ogóle słowa?
Jaja sobie robisz?
Rany! Ten ocet raczej mi nie posłużył. Muszę iść do łazienki.
Prawidłowo!
Co?
Jert spytał po marynarsku, czy może skorzystać z toalety. Gratuluję, D J!
Ale ja chcę przegrać! A.
Wróciłeś do gry, wielkoludzie, i nawet prowadzisz! Możesz przystąpić do ostatniego etapu wyzwania. Dawaj, szefie!
Daj mi to wiadro!
Kurczę, tak trudno powiedzieć poproszę.
Żeby wygrać, musisz już tylko odsmoknąć tego dorsza. I pamiętaj, D J, postaraj się być czuły. Drużyna Chris jest naprawdę bardzo, bardzo słodki. Lepiej się pośpieszcie. Jert, może zarzucisz jeszcze jakąś gadkę.
Najgorsze, co można brak zębów mieć w głowie, to...
Dobra, powiedział coś chyba o tyłku Owena.
Ten koleś jest sprytny jak krowie łajna.
Cóż, <laughs> tak bywa. Alejandro? Jakiś pomysł?
Najgorsze, co można mieć w, w głowie, to... to... brak zębów?
Bingo! Jakie to prawdziwe. Tyler? Przyszła pora na cmoka.
Ale ja nie mogę tego zrobić. Przecież to ryba.
Ja też nie. Jeśli jej dotknę, wydarzy się coś strasznego. Jestem pewien.
D J, rany! Spójrz! Widzisz ten egipski symbol? To musi być jakiś znak! Jeśli pocałujesz tę rybę, pozbędziesz się klątwy i będziesz mógł zostać w grze.
Dzięki, ale ja w to nie wierzę, Heather. Nie po tym, jak zmusiłaś mnie do wypicia octu.
D J przyjacielu, nie jestem w stanie już dłużej milczeć. Obawiam się, że Heather może mieć rację.
Naprawdę?
Nie wiem, co zrobić. Jeśli Tyler pocałuje dorsza, to nasz zespół wygra, ale najbardziej martwię się o te biedne zwierzęta. Z całego świata. Pokonaj klątwę.
No więc chyba mógłbym... Może... A, w końcu jesteś najśliczniejszym stworzonkiem na świecie, prawda?
Nie dziwię się, że moim kuzynom nie wolno oglądać tego programu.
Zamknij oczy. Pomyśl o Lindsay.
Jej, tęsknię za nią.
Wiem. Zamknij oczy. Skoro nie możesz być ze swoją ukochaną.
Moja Lindsay.
Mm, moja rybko.
Dobrze, że ciocia Noa trzyma dzieci z dala od tego programu. Tu się dzieją straszne rzeczy.
Dobra, koniec przedstawienia. Mamy remis. Już dosyć. Cześć! W samą porę! Drużyno Amazonek, zostajecie oficjalnie mianowane dzisiejszymi totalnie porażkowymi frajerami!
Courtney! Co się stało?
Dobra, spoko. Przyznaję, że wciąż myślałam o Duncanie i zawaliłam to wyzwanie. Po prostu ciągle nie mogę uwierzyć, że on mógł mnie tak zostawić zupełnie samą i... Dałam ciała. Czy my jesteśmy na wizji? Chcę odzyskać tę taśmę! Oddajcie mi ją! A, jak to się otwiera?
To nie była jej wina, tylko moja.
Gwen?
Zmyliłam drogę.
Co? Będę głosowała na ciebie!
Tylko że dzisiejszym wyzwaniem czcimy pamięć moich szacownych przodków. I to było wyzwanie z nagrodą. Nie będzie eliminacji. Drużyna Chris jest naprawdę bardzo, bardzo słodki i D J zasłużyli na nagrodę. Przepyszną kolację złożoną z ryb i owoców morza.
Dzięki, Alejandro! Pozbyłem się klątwy i czuję się dużo lepiej. Jestem znowu w grze.
To była przyjemność.
Delektuj się kolacją.
Zaraz, czy to...
Moje skarpety! Wieki ich szukałem!
Odio a extra bruja! Puh! Malditos incompetentes! Heather myśli, że jest sprytna, ale ja cierpliwie czekam na ten jeden właściwy moment. O, magiczna ryba. <laughs> Wcale nie było łatwo. Ryba to nie najlepsze podłoże do malowania.
Kurczę, ten kolo to spełnienie marzeń każdego producenta. I koszmar wszystkich pozostałych. <laughs> Co jeszcze wymyśli Alejandro? Dowiecie się wkrótce w totalnej porażce w trasie!
Nigdzie nie odchodźcie! Za chwilę w Cartoon Network pomożemy czterem młodym wojownikom w Shaolin Pojedynek Mistrzów.